Witam serdecznie, z tej strony Mirosław Zelent. Oddaję w Państwa ręce kolejny odcinek kursu obiektowego C++. Dziś poznamy kolejny ważny mechanizm w podejściu obiektowym. Określamy go mianem mechanizmu przyjaźni. A przyjaźnić się będą funkcje i klasy oraz klasy mogą też się przyjaźnić pomiędzy sobą. Wszystko to ma oczywiście bezpośredni związek z hermetyzacją danych, którą omówiliśmy w odcinku poprzednim, trzecim z kolei. Wszystko stanie się jasne za chwilę, mam nadzieję, że i tym razem uda mi się to w zrozumiały sposób przedstawić. Weźmy się zatem od razu do pracy. Pamiętamy, że klasa w programowaniu obiektowym to jakby rodzina, a o interesy tej rodziny dbamy w taki sposób, iż ukrywamy jej cenne dane przed światem. Zatem atrybuty uczyniliśmy prywatnymi i dzięki temu nikt, kto nie należy do klasy, nie będzie mógł uzyskać do nich dostępu. No ale bywa i tak, że rodzina ma tak zwanych przyjaciół domu. Przyjaciel, jak pięknie kojarzy nam się to słowo. Przyjaciel to ktoś, komu ufamy, kto nigdy nas nie zdradzi, w tym sensie, że nie będzie działał na naszą szkodę. W związku z czym dla przyjaciela chcielibyśmy uczynić wyjątek. On będzie mógł uzyskać dostęp nawet do danych prywatnych naszej klasy. Ale pozostaje jeszcze jedna ważna kwestia. Jak odróżnić przyjaciela od podającego się za niego złodzieja? Jerzy Grębosz w swojej symfonii C++ podaje zabawną anegdotę, która najlepiej ilustruje ten problem. Otóż pewna rodzina wybrała się na wczasy. Podczas jej nieobecności w ich domu zaczął pojawiać się pewien facet, którego zauważyli życzliwi sąsiedzi. Po prostu otwierał drzwi i wchodził do środka, jak gdyby nigdy nic. Sąsiedzi nabrali podejrzeń, że ten facet może być najzwyklejszym złodziejem i pod nieobecność rodziny zapewne wynosi jej prywatny majątek z domu. Tak czy inaczej sąsiedzi postanowili zasadzić się na faceta i zostawić pułapkę. Tuż przed drzwiami wejściowymi wykopali głęboki dół, a jego wierzch przykryli gałęziami i potem wycieraczką. Facet przychodzi otworzyć drzwi i jeb, spadł prosto do wykopanego dołu. Sąsiedzi wykonali gest triumfu, po czym patrząc na siebie zadali sobie pytanie, o którym wcześniej nie pomyśleli. I co teraz? Nie wiedząc co zrobić, zdecydowali się wezwać policjanta. Policjant przyjechał na miejsce, wysłuchał tych ludzi, zdziwił się też co niemiara, no bo kto łapie ludzi w doły w ziemi w XXI wieku. No ale jako stróż prawa zachował zimną krew i pyta faceta, a ty, kim ty w ogóle jesteś? A facet mówi, ja jestem przyjacielem domu i ja tu tylko podlewam kwiatki. A sąsiedzi na to, kłamie, każdy złodziej by tak twierdził. No i jak ten spór rozstrzygnąć? Ano, jest tylko jeden sposób. Zapytać rodziny, czy to jest jej przyjaciel, czy też nie. I dlatego deklarację przyjaźni będzie zawierać klasa, a nie funkcja. Bo każda funkcja może twierdzić, że się przyjaźni z klasą. To domownicy, czyli klasa, powinni określić, kto jest przyjacielem domu, a kto nie, no bo każdy złodziej przyłapany na przeglądaniu szaf w tym domu twierdziłby, że jest jej przyjacielem. Zatem to klasa ma jakby oficjalną listę swoich przyjaciół, których można wpuścić do domu. Reasumując, deklarować przyjaźń może tylko klasa, a nie może funkcja.
Kolejne pytanie, jakie nam się rodzi w głowie, po co? Po co mi taki mechanizm przyjaźni? Ano, program komputerowy traktujemy jako zbiór obiektów współpracujących ze sobą w celu wykonania danego zadania, prawda? Może się zdarzyć tak, iż czasami, żeby to zadanie wykonać, będziemy potrzebowali właśnie lepszej komunikacji pomiędzy klasą a funkcją lub pomiędzy obiektami dwóch klas. Bo na przykład problem, który rozwiązujemy, aż prosi się o wykorzystanie własnej funkcji mającej dostęp do prywatnych atrybutów dwóch obiektów utworzonych według przepisu różnych klas. Oczywiście najlepiej jest zobaczyć to na konkretnym przykładzie i taki klasyczny projekt aplikacji, kiedy mechanizm przyjaźni jest użyteczny, stworzymy sobie już za chwilę. Natomiast z rzeczy teoretycznych, jakie należałoby wyjaśnić, zanim weźmiemy się do pracy, to pozostały nam jeszcze dwie kwestie. Najpierw klauzula oznaczająca przyjaźń i przyjaciela. Nie sprawi nam to jednak większych trudności, żeby ją zapamiętać. Otóż jeśli jakaś funkcja jest zaprzyjaźniona z klasą, to na początku nagłówka, całkiem z lewej strony, postawimy słowo friend, czyli po prostu po angielsku przyjaciel, prawda? Nic trudnego. A druga kwestia teoretyczna, do tej pory wysyłaliśmy do własnych funkcji, czyli podprogramów, czy też jak ja to mówię, pracowników, jedynie zmienne bądź tablice. Rodzi się jednak w umyśle programisty pytanie, czy jeśli programuję teraz obiektowo i mam w programie obiekty, to czy muszę posyłać do funkcji wszystkie atrybuty jeden po drugim, czy też mogę posłać do funkcji od razu cały obiekt? Ano, rzecz jasna, będzie można do funkcji wysłać także obiekt. Czyli pod moją jedną nazwą od razu polecą do funkcji wszystkie atrybuty obiektu. Ale pamiętamy też o mechanizmach bezpieczeństwa przy funkcjach. Szef domyślnie posyła do podprogramu jedynie kopie zmiennych. Czy jeżeli podeślę teraz funkcji obiekt, to dostanie ona też kopię, czy jednak oryginał tego obiektu? No, jak myślisz, jaka jest odpowiedź? No, odpowiedź jest następująca. Tak samo jak dla zmiennych, domyślnie utworzone zostaną kopie całych obiektów. Chociaż nic nie stoi na przeszkodzie, żeby podesłać funkcji oryginał i podobnie jak przy zmiennych, użyjemy w tym celu operatora ampersanda. I my dziś też w naszym programie spróbujemy się przekonać, czy program dostał kopię, czy oryginały obiektów. Ok, no to tyle wstępów. Przejdźmy do zadania na dziś. Nasz program będzie przechowywał w pamięci komputera punkty w standardowym kartezjańskim układzie współrzędnych. Układ kartezjański znamy wszyscy z matematyki. Swoją drogą Kartezjusz to był dość ciekawy człowiek. Miał córkę, która młodo mu zmarła. Kartezjusz uczynił sobie wówczas lalkę naturalnej wielkości, którą nosił zawsze przy sobie, z którą rozmawiał i którą traktował jak własną córkę. Zresztą lalka ta nosiła jej imię. No, ale to już kwestia psychologii, widocznie po prostu nie potrafił się uporać z jej śmiercią. Natomiast niewątpliwie potrafił uporać się ze stworzeniem takiego układu współrzędnych. Punkt w tym układzie, na przykład taki, ma dwie współrzędne, x i y, na przykład 1, 2, oraz każdy punkt posiada swoją nazwę, na przykład to jest punkt A. No i stworzymy sobie klasę o nazwie punkt, której obiektami będą właśnie takie punkty w układzie współrzędnych. A oprócz tego będziemy mieli w programie też klasę o nazwie prostokąt, której obiektami będą prostokąty, na przykład taki.
Prostokąt będzie miał określoną szerokość i wysokość oraz będziemy dysponować współrzędnymi jednego wierzchołka. Na przykład niech to będzie lewy dolny wierzchołek prostokąta. No i każdy prostokąt będzie miał też swoją nazwę. I teraz zadaniem naszego programu będzie zapytać o dane punktu A oraz dane prostokąta i na podstawie tych danych sprawdzić, czy punkt A znajduje się wewnątrz tego prostokąta, czy też na zewnątrz niego. Jeżeli punkt będzie leżał dokładnie na obrzeżu prostokąta, to założymy, że należy do jego wnętrza. Na podobnej zasadzie moglibyśmy sprawdzać, czy gracz trafił przeciwnika w grze komputerowej typu FPP, strzelając do niego na przykład z raila. No oczywiście w grze Quake mamy rzecz jasna do czynienia ze środowiskiem trójwymiarowym, a nie z płaszczyzną, no ale dla uproszczenia nie będziemy dziś wprowadzać do układu osi Z. I teraz zobacz, mamy dwa obiekty w programie, których atrybuty są prywatne i chcemy zrobić funkcję, która sprawdzi, czy punkt należy do prostokąta. Jest to rzeczywiście taka sytuacja, kiedy mechanizm przyjaźni nam się przyda, no bo zrobimy sobie voida o nazwie sędzia i uczynimy go przyjacielem obydwu klas. A ściślej rzecz ujmując, w świetle tego co mówiliśmy, zadeklarujemy w obu klasach, iż funkcja o nazwie sędzia ma być traktowana jako przyjaciel. Wtedy nieco ułatwimy sobie życie, bo void sędzia dostanie do pracy oba te obiekty, a będąc przyjacielem obu klas, będzie miał bezpośredni dostęp do ich prywatnych atrybutów. Nie będę wtedy musiał pisać metod pobierających i ustawiających poszczególne atrybuty. Są to wtedy tak zwane gettery i settery, no bo skoro atrybuty są prywatne, no to inaczej nie mógłbym się do nich dostać jak przez publiczną metodę. A tak, dzięki przyjaźni stworzę to łatwiej i szybciej. Ten backdoor, ten jakby wyłom w hermetycznych zabezpieczeniach, czynię tylko dla przyjaciela i tylko raz. Robię to świadomie i dla swoich celów, więc o ile wiem, co robię, to nie ma tutaj żadnego obniżenia bezpieczeństwa. No bo void sędzia dostanie prawidłowe, zainicjowane obiekty, bo będą istniały konstruktory. Także nic złego się nie dzieje, po prostu oszczędzam czas. No chyba że popełnię błąd wewnątrz funkcji sędzia i coś na przykład niechcący wyzeruję czy wyczyszczę. No ale i tak wówczas szukam takich błędów jedynie wewnątrz funkcji zaprzyjaźnionych, a nie wszystkich jak przy publicznych atrybutach. Inna rzecz, że void sędzia jest też funkcją, więc sam w sobie może zawierać mechanizmy kontroli spójności danych. Reasumując, jest to jakiś kompromis, no ale zyskam na czasie i na przejrzystości kodu, bo będę musiał stworzyć mniej metod. Ok, no to przejdźmy do kompilatora. Mam tutaj przygotowane i podpięte pliki przyjaciele.h oraz przyjaciele.cpp. Oczywiście, skoro są dwie klasy w programie, to mogłem każdą z nich umieścić osobno w dwóch plikach, czyli razem byłyby to cztery pliki. No ale dla uproszczenia dziś zamieszczę obie te klasy w jednym pliku .h i jednym cpp. Będzie mniej zakładek tutaj pootwieranych, a przecież dziś chodzi nam przede wszystkim o pokazanie mechanizmu przyjaźni, stąd tak to pozostawię, żeby nikt niepotrzebnie się nie gubił. No to do dzieła. Przekopiuję do pliku .h standardowy nagłówek i deklarację using namespace std. Zaczniemy rzecz jasna od klasy o nazwie punkt, czyli class punkt a w jej ciele prywatne atrybuty. Najpierw nazwa punktu, a potem współrzędne na osi x oraz y. Przyjąłem, jak widać, że współrzędna może mieć wartość niecałkowitą. To chyba jedyne, co ma sens, bo nie możemy przecież zakładać, że zawsze te wartości będą całkowite. To teraz publiczne metody tej klasy. Najpierw będzie konstruktor. Już znamy konstruktory i wiemy, jak i po co się ich używa. Brak zwracanego typu i nazwa taka sama jak nazwa klasy. I do tego konstruktora wyślemy najpierw stringa, żeby ustawić nazwę. Niech domyślnie punkt się nazywa A, a potem dwie współrzędne typu float, a ich domyślną wartością niech będzie 0, 0, czyli defaultowo będzie to początek kartezjańskiego układu współrzędnych. W porządku. Zróbmy też metodę wczytującą te dane z klawiatury. Void wczytaj. OK, spis treści klasy punkt jest już gotowy. Zanim przejdziemy do pliku CPP, zróbmy od razu definicję klasy o nazwie prostokąt. Class prostokąt. No i tutaj mamy następujące prywatne atrybuty. String nazwa tego prostokąta, potem x i y punktu stanowiącego lewy dolny narożnik prostokąta, no i rzecz jasna szerokość oraz wysokość tego prostokąta, czyli po prostu długości jego odpowiednich boków. Następnie zróbmy publiczne metody. Najpierw konstruktor mający taką samą nazwę jak klasa, czyli prostokąt. Podesłać mu musimy najpierw stringa, nazwa domyślna tego prostokąta to na przykład brak, a potem współrzędne lewego dolnego wierzchołka oraz szerokość i wysokość. Wartości domyślne tych atrybutów zapiszmy na przykład takie: 0, 0 dla narożnika, a szerokość i wysokość powiedzmy 1 i 1. OK, jest konstruktor. Teraz zróbmy nagłówek voida, który zapyta o wszystkie dane prostokąta i przeczyta je z klawiatury. Void wczytaj. Oczywiście w profesjonalnym programie te funkcje wczytaj musiałyby zostać wyposażone w jakieś mechanizmy kontroli błędów. My dziś je pominiemy, bo interesuje nas mechanizm przyjaźni, no ale to właśnie tutaj zabezpieczylibyśmy aplikację przed utratą spójności danych. Zresztą Państwo zapewne już doskonale zdajecie sobie z tego sprawę dzięki poprzedniemu odcinkowi. Ok, przejdźmy do pliku CPP. Najpierw przekleimy standardowe deklaracje. No i nie zapominamy również o konieczności zainkludowania także pliku nagłówkowego z naszymi klasami, ale tym razem już w cudzysłowiach, prawda? No to zacznijmy od konstruktora klasy punkt, czyli klasa punkt, operator zasięgu, konstruktor o tej samej nazwie. No i teraz pamiętamy, że wysyłam konstruktorowi stringa z nazwą punktu, niech to będzie string o nazwie n, potem dwa floaty ze współrzędnymi, niech to będzie na przykład xx, yy. Daję inne takie podwójne nazwy, żeby nie przesłonić tych atrybutów z klasy, prawda? I teraz konstruktor dostał te argumenty i użyje ich do poustawiania atrybutów, czyli będzie nazwa równa się n, X równa się xx, no i y ustaw wartością ze zmiennej yy. W porządku, konstruktor gotowy. Pamiętajmy też, że jest to konstruktor z wartościami domyślnymi, bo tutaj w pliku .h podaliśmy wartości defaultowe. No to teraz void z klasy punkt o nazwie wczytaj. Założyliśmy sobie na początku, że nasz program będzie pytał o wszystkie wartości z klawiatury, stąd ja też zapytam o każdy atrybut coutem, a cinem wczytam go z klawiatury. Nic tutaj nowego czy trudnego się nie pojawi. Oczywiście zasadniczo to w tym miejscu, jak zresztą w konstruktorze, należałoby sprawdzić poprawność otrzymanych od użytkownika danych. W naszym programie dziś to pomijamy, no bo chcemy przede wszystkim skupić się na wykorzystaniu mechanizmu przyjaźni. Ok, no to metody klasy punkt mamy gotowe. Szybko to idzie, zobaczcie, ile już wiemy, a to dopiero czwarty odcinek kursu. No to teraz konstruktor klasy prostokąt. Jedyna istotna różnica to fakt, iż atrybutów tutaj jest więcej, no ale to dla nas nie problem. Ok, jest nazwa, to teraz rzut oka do pliku nagłówkowego. Ja tu widzę jeden string i cztery floaty, przy czym pierwsze dwa to współrzędne lewego dolnego punktu, a ostatnie dwa to szerokość i wysokość, czyli innymi słowy długości boków prostokąta. Ok, zapiszmy stringa i cztery floaty. Nazwy niech będą n, xx, yy, szerokość s, wysokość w. Pozostaje jeszcze użyć tych zmiennych, które dostaliśmy do poustawiania atrybutów. Nazwa równa się n, x równa się xx, y równa się yy, no i szerokość równa się s, wysokość równa się w. Konstruktor gotowy. No to jeszcze funkcja wczytaj, która po prostu zapyta o wszystkie potrzebne dane i pobierze je z klawiatury. Zapiszę po kolei, a w końcowym wideo przyspieszę nieco to pisanie, no bo to proste instrukcje wejścia-wyjścia, tym bardziej, że póki co pomijamy pełną kontrolę błędów. Ok, przejdźmy sobie teraz do maina i stwórzmy jeszcze obiekty tych klas, czyli zapiszę punkt i niech to będzie obiekt o nazwie na przykład pkt1. Gdybym nie wpisał tu nic więcej, to sprawiłbym, że do tego punktu trafią wartości domyślne, które widzimy tutaj. Ja zapiszę jednak sobie na czas testów inne przykładowe dane. Niech to będzie punkt A o współrzędnych 3, 1, a nie 0, 0, prawda? Oczywiście w wersji finalnej programu to wywołam i tak metodę wczytaj, żeby użytkownik mógł wprowadzić swoje dane z klawiatury. Ale póki co, na czas testów, dam sobie to wywołanie tej funkcji wczytaj w komentarz. To sprawi, że mogę wygodniej testować, bo nie muszę przy każdym uruchomieniu podawać danych z klawiatury, tylko ustawiam to za pomocą konstruktora. Jakby ułatwiam sobie testy. Fajna sprawa, prawda? I analogicznie stworzę obiekt klasy prostokąt.
Niech to będzie P1 i nadam mu wartości. Nazwa to będzie prostokąt, oczywiście bez polskich znaków. Potem współrzędne lewego dolnego wierzchołka, niech to będzie 0, 0 i szerokość to 6, a wysokość 4. No, taki prostokąt. Oczywiście zauważamy, że ten punkt A o współrzędnych 3, 1 będzie należał do tego prostokąta. Oczywiście to są proste współrzędne testowe, więc od razu to widać. No to teraz nasz main topic, gwóźdź programu, czyli jak zrobić funkcję zaprzyjaźnioną. Przypominam, że będzie to funkcja, która sprawdzi dla nas, czy ten podany punkt należy do prostokąta, czy nie. Pamiętamy oczywiście, że funkcję w pliku main.cpp umieszczamy pomiędzy using namespace a int main. I będzie to void, chociaż równie dobrze mogłaby to być funkcja typu bool, czyli prawda fałsz, żeby zwracała wartość true or false, no ale my zrobimy voida, żeby on od razu napisał to, co ustalił na ekranie. Void będzie się nazywać sędzia, oczywiście bez polskich znaków. No i teraz mała zagadka, no bo co mam wpisać pomiędzy nawiasy? Ano, rzecz jasna, nie ma potrzeby wysyłać tam atrybutów każdego obiektu po kolei, jeden za drugim, bo raz, że może być tych atrybutów mnóstwo, a dwa, że po to mamy obiekty, żeby ich używać, więc można do tej funkcji podesłać cały obiekt. No to nasz sędzia, nasz pracownik ma dostać punkt i prostokąt i sprawdzić, czy ten podany punkt leży wewnątrz podanego prostokąta. Klasa to własny typ danych, czyli typ punkt i teraz nazwa obiektu, niech się nazywa na przykład PKT. Pamiętamy z odcinka 9 kursu podstawowego, że jest to parametr formalny tej funkcji i że tak naprawdę jego nazwa jest dowolna. Po prostu tak na swoje potrzeby będzie nazywać ten punkt ten pracownik, ten podprogram. No i drugi obiekt jeszcze, klasy prostokąt, nazwijmy go krótko P, chociaż może się równie dobrze nazywać inaczej. Grunt, żeby nazwa była krótka, będzie mniej pisania. No to teraz rodzi się nam w głowie kolejne pytanie. Jak mam dostać się do poszczególnych atrybutów tych obiektów? Ano, tak samo jak zawsze, po prostu operatorem kropki. Czyli na przykład współrzędna x punktu to pkt.x, a współrzędna x prostokąta to będzie p.x, prawda? Zachowano, jak widzimy, tę samą konwencję, co sprawia, że to od razu wchodzi w krew. No, oczywiście ten void póki co nie jest jeszcze przyjacielem obu klas, ale najpierw zajmijmy się jeszcze okodowaniem tego sprawdzania, czy punkt leży wewnątrz prostokąta, czy jednak poza nim. No to zastanówmy się, to w końcu geometria, więc to nie może być aż takie trudne. Ja bym to ujął tak. Punkt należy do prostokąta, jeśli jego współrzędna x jest większa lub równa od x prostokąta i jednocześnie mniejsza lub równa od x prostokąta plus jego szerokość, prawda? No ale to tylko obszar na osi x, do tego dochodzi jeszcze przecież oś y. Czyli jednocześnie oprócz tego Y punktu musi być większe lub równe y prostokąta i mniejsze lub równe od y plus wysokość prostokąta. O, teraz mamy ten obszar. Jak widać, jest on łącznie ograniczony czterema współrzędnymi, czy czterema warunkami. Co nie dziwi, no bo są dwie osie i z każdej strony jest ograniczenie, czyli łącznie cztery warunki. No i spójnikami muszą być andy, dla orów to nie zadziała, prawda? Bo na przykład ten punkt spełni tego ifa, a nie należy do prostokąta. A spełnienie chociaż jednego warunku przy orach już wystarczyłoby, żeby cały ten warunek dał wartość true, prawda? Ok, no to teraz ten sam, ale oczywiście prawidłowy warunek u nas w kodzie. Spory będzie ten if, ale spokojnie, damy radę. Ja zapiszę każdy warunek w nawiasie i całość potem też dam w nawias. No to tak. Jeżeli pktx okaże się większe lub równe od p.x i jednocześnie pktx będzie mniejsze lub równe od x prostokąta plus szerokość prostokąta i jednocześnie pkty będzie większe lub równe od y prostokąta i pkty będzie mniejsze lub równe od y prostokąta plus wysokość prostokąta. No to jeżeli tak się stało, te cztery rzeczy naraz, no to zapiszemy taki komentarz. Cout, dajmy endline'a, punkt i tutaj damy pkt.nazwa, żeby wypisać jego nazwę, należy do prostokąta p.nazwa, żeby pokazać nazwę prostokąta. A w przeciwnym wypadku zapiszemy to samo, lecz napiszemy, że punkt leży poza prostokątem. Super, powinno zadziałać, ale ten void nie ma aktualnie prawa odczytu tych atrybutów, bo one są prywatne. Nie mamy dostępu. I to nieważne, że to jest tylko odczyt, a nie zapis. Prywatna rzecz to znaczy prywatna. Nie dotykaj tego, co nie twoje. No, ale my już wiemy, jak sobie poradzić. Użyjemy właśnie mechanizmu przyjaźni. Ale to nie void ma twierdzić, że się przyjaźni z obiema klasami, bo każdy złodziej by tak twierdził, prawda? To klasy muszą zadeklarować przyjaźń z tym voidem. Muszą go określić niejako mianem przyjaciela. Zatem dokonajmy zdefiniowania przyjaźni pomiędzy klasami a tym voidem. Czyli udamy się do pliku .h i wewnątrz ciała klasy dopiszemy info o tej przyjaźni. Czyli przyjaciel to po angielsku friend i tym przyjacielem jest friend void sędzia, który dostaje dwa obiekty. Pierwszy klasy punkt i drugi obiekt klasy prostokąt. I identyczną deklarację umieszczę w klasie prostokąta, prawda? Skopiuję sobie Ciach i gotowe. Niemniej jednak jest jeszcze jeden mały problem. Zobaczcie, że tutaj wewnątrz klasy punkt mowa jest o obiekcie klasy prostokąt. A zobaczcie, że informacje o tej klasie pojawiają się dopiero po zakończeniu klasy punkt, prawda? Czyli jakby w tym miejscu klasa punkt jeszcze nie wie, co to jest prostokąt, bo funkcje i klasy widzą tylko to, co jest powyżej nich, no i to, co jest globalne. Stąd, podobnie jak to miało miejsce w tym sposobie deklarowania własnych funkcji, gdzie całą funkcję dawało się pod maina, a tylko nagłówek przed, to teraz jedynie powiem, że prostokąt to nazwa klasy, czyli zapiszę class prostokąt. To jest jakby tylko dawanie znać klasie punkt, że ok, póki co nie wiesz, co to jest prostokąt, ale wiedz, że będzie to klasa, tylko że jej pełna definicja pojawi się później. Ok, przyjaźń dodana, wszystko powinno już działać. Sprawdźmy, czy dostaniemy informację, że ten podany przez nas w mainie punkt należy do tego prostokąta, a należeć powinien. Sprawdźmy to. F9. Zgadza się. No to teraz druga strona medalu. Dajmy punkt, który nie powinien należeć do prostokąta. Niech to będzie punkt na przykład 3, a tu zmienimy na 17. Zobaczymy, czy program odpowie nam prawidłowo. Leży poza prostokątem, zatem wszystko działa jak należy. A teraz jeszcze jedna sprawa. Niektórzy z Was już pewnie chcą zapytać, a jak to jest z przesyłaniem obiektów do funkcji? O, tutaj, w tym voidzie. No bo domyślnie, defaultowo, pracownik, czyli podprogram, otrzymywał do pracy jedynie kopię zmiennej. A jak to jest z obiektami? Posyłane są kopie czy oryginały atrybutów? Ano, jest to pytanie zdradzające inteligencję i bardzo ważne. Oczywiście ta konwencja jest utrzymana i domyślnie rzeczywiście cały obiekt zostanie skopiowany, czyli wszystkie jego atrybuty. Przekonajmy się, czy tak jest naprawdę. Czyli będzie to test z cyklu mówię jak jest. No, nie dostajemy teraz oryginału, tylko kopię, no to dopiszę sobie tutaj taką linijkę. p.nazwa równa się podmiana. Jeżeli void pracował na oryginale, to tu powinniśmy zobaczyć podmienioną nazwę. Sprawdźmy. Nope, dalej jest prostokąt, co oznacza, że mieliśmy tylko kopię i to właśnie tej kopii zmieniliśmy nazwę. Oryginał pozostał nietknięty. No ale my wiemy, że wystarczy użyć ampersanda, żeby pracować na oryginałach. I w sumie chcemy mieć oryginały, no bo nie trzeba będzie tracić czasu na kopiowanie całych obiektów. No ale jeżeli dodaliśmy ampersandy tutaj, no to zmieniliśmy nagłówek. Musimy go też zmienić w pliku .h, bo inaczej nie są to te same funkcje, prawda? Stąd też zapiszę tutaj ampersandy.
No i teraz powinienem według wszelkich znaków na niebie i ziemi pracować na oryginale obiektu i ta podmiana nazwy powinna się udać. Zobaczmy, czy rzeczywiście mieliśmy w łapach oryginał. Tak jest, oryginał został zmieniony, a my potwierdziliśmy prostym testem swoje przypuszczenia. Zobaczcie, jak powoli to wszystko, co wiemy o funkcjach i klasach, i konstruktorach, destruktorach i przyjaźni, zaczyna się już składać w całość i taki fajny skillset i powiedziałbym obycie w tym paradygmacie programowania obiektowego. Po prostu ta praca, którą wykonujemy, daje fajne rezultaty i to niewątpliwie cieszy. Za każdym razem dokładamy małą cegiełkę do tego naszego muru i rozwijamy się coraz bardziej. Co prawda to jest film o funkcjach zaprzyjaźnionych, no ale nie byłbym sobą, gdybym nie wspomniał też o fakcie, iż nie tylko funkcje mogą się przyjaźnić z klasami. Otóż klasy mogą się też przyjaźnić pomiędzy sobą. Ale opowiem o tym bardzo skrótowo, bo to jest materiał tak naprawdę na osobny odcinek. Przyjaźń pomiędzy klasami deklarujemy na przykład tak. Pamiętamy, zawsze klasa deklaruje, kto jest jej przyjacielem, czyli kogo można wpuścić do domu, żeby podlał kwiatki. Czyli tutaj klasa A deklaruje, że przyjacielem domu jest klasa B, czyli metody klasy B uzyskają dostęp do domu, czyli prywatnych atrybutów klasy A. Ale uwaga, to nie działa w dwie strony, czyli sam ten zapis nie oznacza, że klasa B przyjaźni się z klasą A. Musielibyśmy zajrzeć do wnętrza klasy B, bo to ona decyduje, kto jest na liście jej przyjaciół, a tam wcale nie musi być klasy A, a już na pewno ten zapis tego nie oznacza. I jeszcze jedna sprawa. Przyjaźń pomiędzy klasami nie jest przechodnia, czyli na przykład jeśli klasa A jest zaprzyjaźniona do klasy B i klasa B jest zaprzyjaźniona z klasą C, to nie oznacza to, że klasa A jest zaprzyjaźniona z klasą C. Ok, ale to już mówię tylko jako taki sneak peek. Państwo oczywiście możecie na zadanie domowe opracować taki program, w którym void sędzia będzie tak naprawdę metodą klasy prostokąt, a nie funkcją z maina. Jeszcze jedna intuicja może się Wam nasunąć, bo ktoś powie tak: patrzę na ten program i tak sobie siedzę i myślę, a jak tak czasem siądę i pomyślę, to coś wymyślę. I widzę, że na przykład klasa prostokąt też zawiera w sobie punkt, no ten lewy dolny wierzchołek. I skoro zrobiłem już klasę punkt, to czy nie mógłbym użyć jej obiektu wewnątrz klasy prostokąt? Bo tak, to dwa razy robię to samo, bo tu też jest współrzędna xy, dwa razy ta sama robota. Wówczas ja powiem, masz rację i masz dobrą intuicję. To, o czym mówisz, stanie się możliwe, gdy poznamy dziedziczenie, czyli sytuację, w której tworzymy nową klasę, która nieco rozbudowuje już istniejącą. Czyli innymi słowy, wezmę klasę punkt i do tego punktu dołożę szerokość i wysokość i dostanę od razu z tego prostokąt. Ale szczegółowo o tym już wkrótce.
Niektórzy z Państwa na pewno też czekają wreszcie na programy okienkowe. Cóż, cierpliwości. Jeszcze omówimy sobie dziedziczenie oraz funkcje wirtualne i polimorfizm i będą okienka. No, jako osoba, której zależy na Państwa harmonijnym rozwoju, nie odpuszczę Wam. Przeprowadzę Was przez wszystkie podstawowe mechanizmy obiektowe. To się Wam pięknie zwróci z nawiązką, choć oczywiście zdaję sobie sprawę, że musicie mi tutaj zaufać po prostu i uzbroić się w cierpliwość. Chcemy często wszystkiego teraz, zaraz, ale nie postępujcie tak w przypadku swojej nauki. Bo naprawdę lepiej jest przepracować solidnie podstawy, bo jeśli je opuścisz, to i tak będziesz zmuszony kiedyś do nich wrócić, tylko że po drodze wszystko może się pomieszać, a ty po prostu niepotrzebnie się zniechęcisz. Na koniec jeszcze małe ogłoszenie. Jeżeli ktoś chce wiedzieć, kiedy będzie kolejny odcinek, czy też czym aktualnie się zajmuję, jeśli chodzi o YouTube'a, to zapraszam na mojego Twittera. Tam będę umieszczał krótkie info na temat tego, nad czym aktualnie pracuję. Twitter jest fajny, bo wystarczy wpisać krótką wiadomość i nie zajmuje to dużo czasu, stąd myślę, że jest to dobry pomysł zacząć go częściej używać. Zapraszam też na bloga, zmienił on szatę graficzną. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że po obejrzeniu tego odcinka funkcje zaprzyjaźnione nie będą już stanowić dla Was żadnego problemu. Pora się już pożegnać, do usłyszenia wkrótce w innych produkcjach. Pozdrawiam serdecznie.